Cześć moi kochani, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli już jesteśmy przy temacie świec i krótkich filmikach, kolejną świecą, o której chciałam z Wami porozmawiać, jest świeca intencyjna. Na czym polega używanie świecy intencyjnej? Słuchajcie, świecą intencyjną może być każda świeca, której użyjecie w konkretnym celu i intencji. Wysyłanie tego typu energii nie jest całym rytuałem, za który powinny zabierać się osoby, które długo mają styczność z ezoteryką, osoby, które interesują się tym, dużo czytają, ktoś ich wprowadzał w praktykę, chyba że są szalone, ale no ja też miałam jakby wprowadzenie w praktykę w domu, nawet okadzanie czy właśnie palenie świec intencyjnych. Nie jest to pełen rytuał, ale jest to bardzo mocna energetyka, dlatego że pamiętajcie, że wszelkiego rodzaju działania magiczne przede wszystkim opierają się na energii intencji. I w momencie, kiedy robicie coś z intencją, nie jest ważne, czy będzie to pełen rytuał. Ważna jest wasza wola, wasze przekonanie o zadziałaniu magii i intencja właśnie, dobrze skonstruowana intencja. Świeca intencyjna jest takim widomym znakiem waszego magicznego działania. Nie jest to byle jaka magia. Nie ma magii lepszej bądź gorszej. Nie ma magii skuteczniejszej bądź mniej skutecznej. Osoba maga może być skuteczna bądź mniej skuteczna w zależności od tego, jak długą i intensywną ma praktykę, bo może być mag, który jest genialnym magiem teoretycznym i naprawdę wiedzy ma ogrom, a robi jeden rytuał w roku. A może być mag, czy szeptucha, czy szeptunka, która swoimi rytuałami on tam węzełek zawiąże z intencją i ta intencja będzie dobrze działała. Także pamiętajcie, że świeca intencyjna jest bardzo mocnym, magicznym działaniem. Świecę intencyjną palimy w intencji zmiany rzeczywistości. To jest bardzo ważne. Oczywiście my dobieramy te świece pod względem koloru, pod względem kształtu czasem. Świece są przeróżniste o magii kolorów, o magii świec. Macie bardzo dużo filmów na moim kanale, ale chodzi o sam fakt rozróżnienia. Jest to świeca, to może być podgrzewacz, to może być świeca cerkiewna zapalona w intencji. To jest właśnie świeca intencyjna. Bardzo fajnie, jeżeli zaczynamy bawić się magią, czyli dobieramy kształt, porę dnia palenia, osłuchujemy się w tych wszystkich rzeczach, dobieramy księżyc, dobieramy kolor świecy, zaczynamy tworzyć taką magię bardziej pełną, bo zwracamy uwagę na szczegóły, o których się po kolei dowiadujemy. Natomiast sama idea świecy intencyjnej jest taka, że zapalamy świecę Z naszą najważniejszą intencją. Tak jak ta świeca płonie, tak oddaje swoją energię, tak ta energia idzie w eter. Energia naszej intencji. Równoważnia. Coś za coś. Tak to w magii działa. I nasza podświadomość również aktywuje procesy magiczne typu zrobiłam coś po to, żeby było mi dane. To jest właśnie świeca intencyjna. Także pamiętajcie, żeby nie umniejszać paleniu świec. O, tylko zapalę świecę. Czynisz magię. Z tym, że nie jest to magia w szatach, z czarnym kotem, świecącymi kulami. Nie musi. Taka może być twoja estetyka magiczna, taka może być potrzeba, takie umiejętności. Bo co z tego, że nauczysz się 1000 inwokacji, nauczysz się 1000 wezwań żywiołów, nauczysz się 1000 otwierań kręgu, jeżeli okaże się, że twoja intencja jest mała, wiara żadna, a moc nijaka. Pamiętajcie, że każde działanie magiczne od zawiązania supełka po zapalenie świecy intencyjnej jest pełnym działaniem magicznym, jeżeli wynika z naszego wnętrza. Często mnie pytacie właśnie, a co to jest ta świeca intencyjna, dekretowa, dlatego zrobiłam te krótkie filmy po to, żeby te świece rozróżnić. Ale chciałam również podkreślić, że magia świec nie musi być magią celebrowaną, nie musi być magią pełnorytualną, a jest bardzo magiczna. Pamiętam kiedyś bardzo rozbawiło mnie stwierdzenie po jakimś kursie magicznym dziewczyn, które brały udział na tym kursie, z zapytaniem, czy następny etap tego kursu to będzie magia poważniejsza, mocniejsza. Nie ma mocniejszej magii. Możecie nie używać w ogóle świec intencyjnych i na przykład będziecie mieli swój sznurek, na którym z intencją zawiążecie węzełek. I to będzie wasza magia. Nie ma magii poważnej i niepoważnej. Błahej, bo używa jajka, albo niebłahej, bo używa 14 woskowych świec w kształcie nożyc i separacyjnych czarno-czerwonych. O tym należy pamiętać. Dlatego świeca intencyjna jest bardzo ważnym artefaktem. Możemy obyć się bez niej, jeżeli jesteśmy skutecznymi magami. Możemy obyć się bez niczego, oprócz swojej własnej woli. Ale chodzi o to, żebyście wiedzieli, że to zapalenie świecy uruchamia procesy w waszej głowie. Procesy, które pokazują, że zrobiłem coś, żeby coś się zadziało, że kreatywnie zmieniam swoją rzeczywistość. Tak właśnie ma się sprawa ze świecą intencyjną. Ale tak jak mówię, o świecach, kolorystyce, kształtach mamy mnóstwo filmów na moim kanale, więc myślę, że warto również je prześledzić, bo fajnie jest uczyć się pewnych rzeczy. A księżyc taki, a taki dzień tygodnia, a taka godzina, a taka pora roku. Dodam jeszcze to, jeszcze to, jeszcze posypę cynamonem, jeszcze doprawię szczyptą magii właśnie.
No, tyle chciałam Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że ten krótki, instruktażowy film dla początkujących bardzo się przyda. Do zobaczenia.